Tu oddaj dzieciaki, tu robi dzieciaki, tutaj wiśnia dzieciaki. Napisane mniam.
Tak, dzisiaj, moi drodzy, zapraszamy Was na recenzję gry Choco. Jest to gra wydana przez Tactic. Jest to gra przeznaczona dla dzieci od 3.
Jak skończysz, to dasz mi do zdjęcia?
roku życia. Dla 2 do 4 graczy.
Ja jestem wisienką.
Ty jesteś wisienką?
To pasuje do wisienki.
Martynka najbardziej lubi wiśniowe czekoladki zbierać. Zaraz Wam zresztą wszystko pokażemy. Tylko jeszcze tak pokrótce, o co w grze chodzi. Mamy 16 czekoladek w zestawie i taką oto kostkę.
Robię tak.
Czekoladki są wykonane z plastiku, brak ostrych krawędzi. Co tam masz w czekoladce? I mamy czekoladki wiśniowe, czekoladki orzechowe i jest tutaj gdzieś ukryty jeden robak.
Wiśnie czekoladowe.
Rewelacyjna jest w tej grze kostka. Kostka to po prostu robi furorę, jak do nas tutaj jakieś dziecko przychodzi, to tylko ta kostka właściwie jest ciągle w użytku.
Kulorka.
To jest tak zwany pop-o-matic.
Przepraszam, że popchnęłam.
Nie szkodzi. Jest ona wykonana z plastiku. Ta kopułka też jest raczej plastikowa i przy wduszaniu kosteczki tam nam się, widzicie, ugina ten spód metalowy, to wygląda, jakby było metalowe i kostka podskakuje.
Moja czekolada spadła na buzię.
Na kostce mamy wisienki i orzechy i w zależności od tego, co nam tutaj wypadnie, taką czekoladkę musimy znaleźć. Jest to gra na zasadach, można by powiedzieć, memory, ponieważ trzeba zapamiętać, gdzie
Memory.
jaka czekoladetka się znajduje i zapamiętać, gdzie jest robak, jeżeli go odkryjemy.
Memory. Memory.
Ponieważ odkrycie robaka, co się staje, jak odkryjemy robaka?
Wydarzy się, że zje czekoladę.
Robak zje czekoladę i trzeba tą czekoladę jedną, którą się ma w swoich, odłożyć na środek. Pokaż, jak się gra w tą grę. Zrób kostką.
Pokażę wam dzieci.
Co tam masz na kostce?
Mam
Wiśnie. Znalazłaś. Teraz ja. Co ja mam? Wiśnie. To nie wiśnia. Wiśnia. Martyna zapamiętała, bo nie pomieszałyśmy niestety czekoladek.
To pomieszajmy.
O, mam wiśnię.
Nie, to jest moja wiśnia.
I na tym polega ta gra, że się zbiera...
Dobrze.
Dlaczego zabierasz moją wiśnię?
Patrzę.
Aha. Że się zbiera czekoladki.
Patrzę tylko, jaki jest napis.
Kto ma więcej czekoladek, ten wygrywa.
Ej!
No chciałam pokazać, a gdzie jest robak? Znajdź mi robaka. Pokażemy jeszcze, jak wygląda robak. Tak wygląda robaczek, który zjada czekoladki.
Nie mi teraz ja. Dobrze?
Ale musisz troszkę tutaj niżej trzymać. O, tu. I wtedy z jedną z posiadanych już przez nas czekoladek trzeba odłożyć na środek. Wygrywa osoba, która ma ich najwięcej. Gra nam się bardzo spodobała. Dużą tutaj rolę odgrywa.
Ale te są wielkie, a ten mały.
Tak? Dużą rolę tutaj, myślę, odgrywa też kostka, ponieważ kulanie ją jest inne niż standardową, nietypowe i sprawia to dzieciakom frajdę. Jest to gra moim zdaniem wręcz idealna dla trzylatków. Zamiast standardowego memory, czy też jako odmiany od standardowego memory, można sobie w coś takiego pograć. I myślę, nawet starsze przedszkolaki, czy nawet może dzieci w wieku szkolnym by się zainteresował, ponieważ gra rewelacyjnie ćwiczy pamięć. Te czekoladki są bardzo leciutkie, one są w środku puste, takie kubeczki, na które się nakładało, wklikiwało kartonowe tutaj te rysunki. Także wszystko jest tutaj całkowicie bezpieczne, całkowicie dostosowane dla dzieci trzyletnich, dla starszych przedszkolaczków. Nie ma tutaj żadnej opcji, aby cokolwiek sobie krzywdy zrobić. I to już by było na tyle w dzisiejszym filmie. Pozdrawiam Was gorąco i do usłyszenia w kolejnych recenzjach.